Halo, halo, hej, cześć i cześć, ho, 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 moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek jest świąteczny, więc jeżeli macie ochotę odpocząć między lepieniem pierogów, robieniem ryby po grecku, bądź innych obowiązkach przyświątecznych i chcecie spędzić ze mną chwilkę, będę testować, to nie będzie recenzja, tylko po prostu taki luźny odcinek z makijażem świątecznym. Także jeżeli macie ochotę, serdecznie i gorąco zapraszam, lecimy. Moi drodzy, tak by the way, z rzeczy ważnych i w sumie organizacyjnych, to mój odzień nie jest przypadkowy, oprócz tego, że spójna klamra dzisiejszego odcinka świąteczna, czas przedświąteczny również, to za... jak się pomaluję, bo chciałam powiedzieć za chwilę, a taka to chwila to nie będzie, organizujemy z przyjaciółmi, którzy przyjeżdżają do Olsztyna, takie wspólne spotkanie przedwigilijne, wigilię firmową tak zwaną, także stąd tutaj są moje uszka, makijaż świąteczny za chwilę, no i odzień w lamę, sweterek również. Generalnie obowiązkowym elementem naszego spotkania, oprócz miłej i fantastycznej atmosfery, są spierdziałe sweterki, jak ja to określam, czyli im tutaj się więcej dzieje, tym lepiej. Także moi drodzy, tak naprawdę będzie to film z moich przygotowań przedświątecznych z przyjaciółmi. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak będzie wyglądał make-up, serdecznie gorąco zapraszam. I będzie to w ogóle opcja makijażu kosmetykami drogeryjnymi. Drodzy, mam już na oczach korektor nałożony i przechodzę teraz do kremowych cieni. I rozpocznę od takiego głębokiego zielonego, złamanego. Jest to z Kobo cień w kremie Neptun i tutaj jeszcze także z Kobo brązowym. I rozpoczynam od dolnej powieki. Możemy tym samym kolorem, ale ja idę w brąz. Nanoszę go w zewnętrznym kąciku, blisko linii rzęs i będę rozcierać granice, lekko zaciągając w stronę nosa kolor i tutaj wyciągam w stronę ucha. O, w ten to oto sposób mamy elegancką, nazwijmy to sobie konstrukcję kremową. Przechodzę teraz do paletki cieni i będzie to paletka od Ingrid Nude Ideal Face Ace. <laughs> Ten kolorek. Po prostu powtarzam ruch i nakładam na kremowy kolor. Także od Ingrid taką czwóreczką i jaśniejszym kolorem tutaj rozblenduję granice.
Dzisiaj te zielone wlecą. O, cyk. Teraz dolną powiekę wzmocnię tutaj tym najciemniejszym brązem. Sam zewnętrzny kącik, tak mniej więcej 1/3. Magdalena, to dlaczego nałożyłaś zieloną bazę, a nie brązową? Bo zielona da mi też fajne podbicie, tak po prostu dla urozmaicenia. Plus na środek będę chciała położyć zielony cień i ta baza także mi go tutaj fajnie podbije. Tym samym kolorkiem bardzo blisko linii rzęs aplikuję cień, aby wzmocnić zewnętrzny kącik i po prostu zrobić tutaj taką fałkę. Biorę teraz glitter primer od Pierre René. Może być to równie dobrze inny klej do brokatów. Jeżeli nie macie, nic się nie dzieje. Wystarczy wtedy nałożyć palcem błysk albo syntetycznym płaskim pędzelkiem, ale jeżeli macie, no to fajnie. Także tak, lecę na środek i w stronę nosa, na ruchomą powiekę i wklepuję go. Następnie szybciutko z tej tutaj Wam już widzianej wcześniej paletki biorę zielony błysk i nanoszę go na środek. Mam nadzieję, że ostrość z nami była. Standardowo co mogę, to paluchem. Dodatkowo sięgam tutaj po taki złamany złoto-zielony kolor i rozświetlę nim wewnętrzny kącik. I teraz tak, tym samym cieniem, co robiłam zewnętrzny kącik w kremie, robię kreskę wzdłuż linii rzęs. Możecie kredką, możecie eyelinerem, możecie także cieniem w kremie, jak wygodniej komu. Najlepiej, jeżeli pracujecie na cieniach w kremie, przy kresce, to nałożyć na łapkę i chwilkę odczekać, aby zastygł. Robi się wtedy z niego łatwiejszy do pracy eyeliner. I na razie oczy zostawiam w spokoju, bo jeszcze dolna powieka i brwi. Przechodzę teraz do makijażu twarzy i tutaj podkład Doll Up od Claresy. Nakładam go w kolorze numer 3. Ładne krycie, świetliste wykończenie. Także z Claresy kolor korektora numer 21, najjaśniejszy.
Jeżeli chodzi o tutaj tą kreskę i kształt oka, to biorę pędzelek i nim dokładnie blenduję. Też ładnie tutaj oczyszczam i formuję, nazwijmy to sobie, kształt oka. Pora na kremowe konturowanie. Można, lecz nie trzeba. Ja lubię. I tutaj znam bądź nie znam, tak, śmiechom nie było końca. Kolor numer 1 bodajże bronzera i kolor numer 1 różu do policzków. Oczywiście rozpoczynam od bronzera. Wpracowuję w pędzel. Spokojnie, to nie jest jeszcze część roztarta. Docieram gąbeczką. Róż analogicznie także rozpracowuję pędzelkiem. Docieram. Pora na puder i będzie to blurujący z Claresy. Chodzi po prostu o utrwalenie tego wszystkiego, co tu się zadziało. Dodatkowo odrobina pudru satynowego od Kobo. Daniel Sobieśniewski na 10 lat współpracy. No i tak, idę tu, trochę na polik, czoło, no mniej więcej wszędzie. Bardzo lubię ten efekt po prostu pudru rozświetlającego, nałożonego już na przypudrowaną, utrwaloną twarz. Okejka. I moi drodzy, brwi. Nie będzie tutaj absolutnie dużej filozofii. Wyczesuję ku górze. Pomada Hebe w kolorze numer 1. Skośny pędzelek. Podkreślam od dołu. O, tak tutaj może lepiej będzie. O, delikatnie przedłużam. Z Gosha, produkt do laminowania brwi. I powiem Wam, że chyba to jest najskuteczniejszy żelo, klejo, produkt do brwi, który mi najmocniej i najbardziej je ujarzmia.
Dobra, i przechodzimy teraz do brwi numer 2. A też chyba zrobię poza kamerą. Poza kamerą przyklejam także kępki, bo jest to proces dość nudny i mozolny. Klawier, podwójne duo. I moi drodzy, przechodzę do dolnej powieki, żeby ją trochę rozjaśnić, rozświetlić i po prostu. To tutaj ten sam kolor zielony, który był w centrum, na środku powieki. I płaskim pędzelkiem, mniej więcej na wysokości tęczówki, aplikuję go. Poprawiam w wewnętrznym kąciku. Proszę zerknąć. O, tu wewnętrzny i na środku powieki. Nie wiem, czy to świetny pomysł, ale pokuszę się, żeby rozblendować ten zielony odcień tutaj tym oto oliwkowym kolorem. Zobaczymy, co z tego wyniknie i czy to wniesie wiele w nasze życie. No, trochę coś tam widać. O, dobra, ale jeszcze wewnętrzny kącik świecił się mocniej. To tutaj eyeliner od Hean w kolorze Gold i przyjdę do Was bliżej. Nakładam go blisko linii rzęs. To tak naprawdę już takie ostatnie muśnięcie. Wzmocnię kontur, róż do policzków oraz rozświetlacz. I tu paletka od Kobo, świąteczna, fajna, kompaktowa, bronzery, róże, cienie do powiek. No i lecę na bronzery. Tak naprawdę będę mieszać cieplejszy i chłodniejszy razem ze sobą i staram się naprawdę delikatnie nanieść róż do policzków. Troszeczkę, bo są mocne. I moi drodzy, rozświetlacz myślę, że Wam bardzo dobrze znany. Z My Secret Hello Princess, wypiekany. Nie żałuję go absolutnie.
Usta i tutaj nie będzie żadnych kombinacji, prostota ewidentna. Produkt, który świetnie zgra się z potrawami, czyli mniej więcej na ustach pozostanie nam sam błysk i smalczyk. I mowa tutaj o błyszczyku z Varietal, tak naprawdę obojętnie jaki nałożycie będzie dobrze, chyba że wolicie pełne krycie bądź matową pomadkę również śmiało, ale przez to, że oko jest dość mocno zaznaczone, to leci błyszczyk. No i tak jak mówię, podczas jedzenia błyszczyk nie wiadomo czy się zje, czy to już jest błysk od potrawy. Wiecie, o co mi chodzi, nie? O, jest to produkt, który świetnie współgra z tłustością potraw, bo nie widać, czy się zmył, bo potrawy jakby podsycają ten błysk. I moi drodzy, proszę zerknąć, tak prezentuje się makijaż. Jestem gotowa, lecę na naszą przyjacielską Wigilię. No i tym samym pragnę Wam złożyć jak najlepsze, serdeczniejsze, gorące życzenia na święta i po świętach. Drogie panie, niech serniczki idą w cycki albo w co tam wolicie. Nie liczcie kalorii, bo nie warto. No i cóż jeszcze mogłabym tutaj więcej powiedzieć? Zdrowych, spokojnych, wesołych, rodzinnych świąt i do zobaczenia, do następnego. Buziak!